Siemano ludziska, tutaj Grekolinio kropka p l. Jestem właśnie na serwerze kidowice kropka p l. Chciałem właśnie sobie wejść na Skygena, ale no to, to, to klikam sobie po prostu Skygen. Jak widzicie, jest już jedenaście osób, czyli pewnie edycja wystartowała. Klikam. Co widzę? Zostało zablokowane na tym trybie. Przez konsolę. Przez konsolę. Jak widzicie, panik mi mija dopiero za dzień i za trzy godziny. Prawdopodobnie pojutrze już będę mógł normalnie sobie z tego serwera nagrywać. Więc proszę, potraktujcie ten film jako zapowiedź seryjki ze Skygena. Codziennie teraz będziecie pojawiać z tego serwera odcinek. Nadal możecie donatować, nadal możecie lajkować, subować. Jak widzicie, płynność tego filmu jest o wiele lepsza niż moje live'y, niż filmy na poprzednim laptopie. Potraktujcie to jako zapowiedź nowej seryjki. A teraz możecie zalajkować, bo to jest dobra chwila. Więc trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Oczywiście nie zapomnijcie o walnięciu potężnego dzwona Greka. Yeah! Trzymajcie się, na razie.